Dobry wieczór. Nie wiem, czy coś widać, ale zaraz będzie. Testujemy sobie palnik po serwisie wieczorową porą. Zobaczycie, jak powstaje ten płomień, jak to się rozpala. Fajnie będzie widać, myślę. Czyli podajnik podał dawkę startową do palnika. Zapalarka już tam mocno rozgrzewa. I zaraz zobaczymy, jak fajnie powstaje ten płomień pierwszy. Czyli bardzo gorące powietrze, które wytwarza zapalarka, rozpala nam te peletki no i dochodzi do zapłonu. Tak to wygląda na sterowniku. Historia jest taka, że przyjechał do nas palnik na serwis. Był tam prawdopodobnie problem z zapalarką. O, udało się nam ją wymienić. I jeszcze przed jutrzejszą poranną wysyłką do klienta palnik sobie jeszcze sprawdzimy. Już był dwa trzy razy rozpalany i gaszony, rozpalany i gaszony. To już ostatnia próba. Jak tutaj wszystko będzie ok, tak jak wcześniej, to wysyłamy urządzenie do klienta. Palnik o mocy szesnastu kilowatów. W tej chwili yy, komputer sterujący jest tak jakby w fazie stabilizacji płomienia. To jest jakiś określony czas na tego typu procedurę. Po zakończeniu palnik przejdzie w tryb normalnej pracy i sobie tam będzie zwiększał moc do swojej nominalnej, czyli szesnastu kilowatów. Jeszcze jest stabilizacja i myślę, że za chwileczkę jeszcze z minutkę może palnik przejdzie w tryb normalnej pracy.
Na co zwracamy uwagę? Dobrze jest, jeżeli wybieracie firmę, która sprzedaje urządzenia czy montuje, żeby to była firma, która ogarnia też te tematy serwisowo, bo uwierzcie nam, że każde urządzenie, mimo zapewnienia producenta, może się popsuć i niestety urządzenia się psują. Psują się w urządzeniach podzespoły. To nie jest żaden problem. Problem jest w momencie, jeśli firma, o której kupiliśmy urządzenie, mówi, że ona tego typu tematami się nie zajmuje i ona się zajmuje tylko sprzedażą i odsyła nas od razu do serwisu producenta. I z doświadczenia wiemy, że w okresie, w sezonie grzewczym problem jest ogromny z dodzwonieniem się do tych serwisów. No i często ludzie zostają pozostawieni sami sobie, gdzieś tam szuka jakichś porad na forach. No my staramy się po prostu jako firma tym odróżniać od innych, że posiadamy takie kompleksowe zaplecze serwisowe z częściami zamiennymi, z tego typu rzeczami, że w razie jakiejś awarii w zimie no staramy się ten czas reakcji skrócić do minimum. No i tak jak widzicie, palnik jest już przeszedł do normalnej pracy. siedem kilowatów to jest szesnastka, czyli ona zaraz będzie sobie zwiększać moc. To jeszcze chwilę może sobie popatrzymy. Płomień jest fajny, żywy, przyjemny. Możemy sobie zajrzeć do tej gardzieli palnika, to czego nie widać. Yy, wiadomo, my tutaj staramy się to pokazać. Osoby prywatne, wiadomo, ze względu bezpieczeństwa, jak ktoś tego typu tematów nie przerabia na co dzień, nie zajmuje się tym zawodowo, no to, to trzeba uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy, żeby nie zrobić krzywdy domownikom, żeby nie zrobić e, no czegoś, co może spowodować jakieś zagrożenie pożarowe, czy tego typu rzeczy, tak? No już mamy dziesięć kilowatów i widzimy, że ten płomień staje się coraz większy, czyli wraz ze wzrostem mocy palnika dawka paliwa się zwiększa, coraz więcej jest tego pale, pale, paliwa podawane na, na komorę paleniskową. No i zaraz będziemy mieć, myślę, już taki ładny, żywy płomień widoczny.
Łapiemy ostrość. dwanaście kilowatów. Chyba wszystko jest ok. Myślę, że po kilku takich próbach start, stop, start, stop, start, stop możemy śmiało powiedzieć, że to problem była, problemem była zapalarka, ona nie rozpalała tego peletu. Tyle. Zapalarka wymieniona na nową. Palnik gasimy, chłodzimy to wszystko. Pakujemy jutro i urządzenie wraca do klienta, który tak jakby u nas kupił sobie ten palnik, no i zgłosił problem. I myślę, że problem jest rozwiązany. Tak to wygląda w tej chwili. Fajny, ładny, żywy płomień, szesnaście kilowatów. To tyle myślę na dzisiaj. Miłego wieczoru wszystkim. Zainteresowanych tematyką ogrzewania biomasą na pelet, tego typu tematami zapraszamy serdecznie do kontaktu z naszą firmą. Pozdrawiamy serdecznie, gorąco. Załoga EKOsystems. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Dobranoc.